Borowik szlachetny, grzyb gastronomiczny. Należący do rodziny borowikowatych, ten gatunek jest łatwy do rozpoznania. Dla farmaceuty Jean-Baptista Coquelarda znalezienie tego króla grzybów to piękna nagroda.
Kiedy przyglądamy się elementom budowy tego grzyba i kiedy odwracamy grzyba, bo trzeba bardzo uważać, by zbadać cały grzyb, nie ma tu blaszek, ale wyraźnie widać coś w rodzaju gąbki. Mówimy o rurkach, o porach, jeśli spojrzymy przez lupę. Widać mnóstwo rurek, przez które wydostają się zarodniki grzyba. Biała krawędź, która jest również typowa dla borowika szlachetnego. Tutaj rośnie pod grabem, pod brzozą, także pod bukiem, a więc siedlisko, można powiedzieć, wszechobecne w lesie, ale pod drzewami liściastymi. To grzyb, który będzie rósł we wszystkich północnych regionach. Więc każdy z nas ma szansę prędzej czy później spotkać w naszych lasach pięknego borowika szlachetnego. Ten grzyb będzie rósł na przewiewnej ziemi, która jest lekko wilgotna, co tutaj widać. Zaletą tego borowika szlachetnego jest to, że można go znaleźć już pod koniec sierpnia w lasach, aż do połowy listopada, a nawet do końca listopada, w zależności od warunków klimatycznych. Ma tę cechę, że pozostaje dość jędrny, oczywiście z czasem zacznie gnić. Jego białe rurki staną się żółte, zielone. To właśnie po tym można poznać, czy borowik szlachetny jest dojrzały, czy nie. A więc u borowika szlachetnego na początku rurki są śnieżno-białe. To świadczy o jakości tego produktu. I tutaj mamy bardzo ważną strefę, to jest siateczka przypominająca koronkę lub siatkę. Zaraz pod kapeluszem charakterystycznym dla tego borowika szlachetnego. A więc trzy ważne kryteria w przypadku borowika szlachetnego to pory, siateczka i mały biały brzeg u podstawy kapelusza. Może rosnąć w grupie, czyli z kilkoma osobnikami wokół siebie, ale nigdy w kępie. Rzadko zdarza się, by trzonki były ze sobą zrośnięte. Bardzo często rośnie samotnie, ale pamiętajcie, że borowik szlachetny to grzyb, którego grzybnia znajduje się w glebie i może rozciągać się na kilka metrów kwadratowych. Nie należy się wahać, by kontynuować poszukiwania. Wokół pojedynczego owocnika nie ma, powiedzmy, trujących sobowtórów ani fałszywych braci. Można by go ewentualnie pomylić i już widziałem takie przypadki z innymi borowikami, zwłaszcza z goryczakiem żółciowym. I bardzo ważnym kryterium dla borowika szlachetnego, oczywiście dla wszystkich smakoszy, jest smak. Smak świeżych orzechów laskowych, kiedy możemy spróbować tego grzyba na surowo, chociaż oczywiście zgodnie z zasadami należałoby dobrze ugotować wszystkie grzyby, aby uniknąć wszelkich zatruć. Kiedy już zerwiemy swojego grzyba, co robimy dalej? Należy go oczyścić szczoteczką. Grzyb nie przepada za wodą, nawet jeśli w młodym i jędrnym stanie nie będzie to miało większego wpływu, ale w przypadku grzybów, które są trochę starsze, woda wnika do rurek lub blaszek, przez co grzyb lekko pęcznieje i traci swój smak. Więc co robimy, kiedy wracamy do domu? Czyścimy go wilgotną szczoteczką, usuwamy zanieczyszczenia, przycinamy trzon i kroimy grzyba, po czym wrzucamy go na patelnię albo, jak już wcześniej wspomniałem, w formie carpaccio możemy go spożywać na surowo.
Ale istnieje też możliwość, by przechować go na dłużej. Kroicie swojego grzyba na plasterki i wkładacie go do piekarnika z niską temperaturą, gdzie się wysuszy, zamieniając się w chipsy grzybowe, które będziecie mogli ponownie nawodnić, kiedy przyjdzie na to czas. Można go także przechowywać w oleju. Na koniec mrożenie, które może być interesujące, ale czasami nieco zmienia produkt, powodując drobną zmianę w teksturze.
Inny poszukiwany grzyb to czubajka kania, której trudno pomylić z innymi gatunkami ze względu na jej rozmiar.